Z tekstu dzisiejszej Ewangelii bardzo jasno wynika, że dobra wola jest przedsionkiem świętości. Zobaczmy, święty Jan Chrzciciel bezsprzecznie był świętym, bo nawet przez tą jego świętość podejrzewali, że być może jest on Mesjaszem. I chociaż Jan był święty, to jednak kiedy nauczał, nie mówił nic o świętości. Ale o czym mówił? Kto z was ma dwie suknie, niech da temu, który nie ma żadnej. Kto ma jedzenie, niech podobnie czyni. A celnicy, kiedy przychodzili, to mówił, nie oszukujcie, nie pobierajcie większych podatków, niż wam wyznaczono. Do żołnierzy mówił, nie wykorzystujcie waszej siły do tego, aby panować nad innymi, aby oni wam służyli, aby wam przynosili pieniądze. Pozostańcie na swoim żołdzie, bądźcie dobrymi dla innych. O czym mówi Jan Chrzciciel? O dobrej woli. A co robił Jan Chrzciciel? Przygotowywał drogę Jezusowi do ludzkich serc. Zatem to Jezus miał przynieść świętość do serca człowieka, a Jan przygotował to serce, żeby Jezus tą świętość mógł przynieść. Przedsionkiem świętości jest dobra wola, jest dobroć człowieka dla drugiego człowieka. I teraz my przychodzimy na Eucharystię, wyciągając nasze ręce po świętość, by Jezus nas uświęcił. Ale czy przypadkiem nie straciliśmy dobrej woli? Czy nie zniknęły z naszego duchowego życia podstawy tej świętości, przedsionek tej świętości? Bo jeżeli zniknie dobroć woli człowieka i człowiek chce być świętym i twierdzi, że kocha Boga, nie kochając drugiego człowieka, to staje się dewotem albo dewotką. Bo dewot, dewotka to taka osoba, która twierdzi, że kocha Boga, ale nie kocha człowieka. Taka hybryda jest niemożliwa, ale ktoś twierdzi, że to jednak jest możliwe. Bardzo to jest ważne, byśmy jako chrześcijanie, wyciągający dłoń po świętość, proszący Chrystusa, by nas uświęcił, otwierający serce dla Niego. Otwieramy serce, ale czy nasza droga dalej jest w dobrym stanie, czy jest przygotowana? Drogą dla Jezusa do serca jest nasza dobra wola. Nie traćmy dobrej woli. A ta dobra wola objawia się właśnie w dobroci wobec innych ludzi i w otwartości na propozycję Boga. Jan mówił wprost, po mnie idzie ten, który was ochrzci Duchem Świętym. Jan przygotowywał serca, aby one były pełne dobrej woli, a Jezus te serca uświęcił, bo On chrzcił Duchem Świętym. Szczęść Boże.